Hmm. Hmm.
Lila, jak ci idzie malowanie? Brzoskwinka jest dobrą modelką?
Powiedziała, namaluj mnie jako francuskiego buldożka? <laughs> Ciekawe, co miała na myśli.
Pokażesz nam portret brzoskwinki? Pokaż, pokaż, prosimy!
O. Hmm. Wow, to niewidzialny portret! Elegancki i odważny, niewiarygodny.
Nie! Próbuję uchwycić istotę brzoskwinki, ale coś mi nie idzie. Czuję, czuję blokadę twórczą!
O, hej! Czasem trzeba na chwilę przystanąć. Może zainspiruje cię spojrzenie z nowej perspektywy. Mini moc! No i jak?
Nadal nic! Nie mogę nic namalować!
W porządku. Dla nas jesteś największą artystką we wszechświecie.
Słyszałaś, Czereśnio?
Tak, Fuksio!
Poszukiwania zakończone! Znalazłyśmy ją!
Największą artystkę we wszechświecie!
Spróbujemy zaradzić coś na tę twórczą blokadę. Dalej, Shani, wypróbujmy nowe pozy.
Czy któraś z tych min była dla ciebie inspirująca?
Pani największa artystko, potrzebujemy cię!
Normalnie przysłałybyśmy limuzynę, ale to artystyczna awaria!
Um, dobra.
Lila! Wciągnęły ją do tego portalu! Szybko! Czy ten portal właśnie sobie odleciał?
On ma skrzydła, tak jak te flamingi!
Och, nie martw się, Lila! Lecimy po ciebie! Gdy tylko złapiemy ten latający portal!
Pani prezydent, znalazłyśmy ją! Oto nowa portrecistka! Tada!
E, cześć.
O, co za przywitanie!
Artystyczna aura!
Więc, czy jesteś gotowa?
Oczywiście! Przecież jest największą artystką we wszechświecie!
Namaluję pani wspaniały portret prezydencki!
No cóż, <laughs> właściwie mam chwilowo leciutką.
Wspaniale. Mam nadzieję, że taka wielka artystka jak ty da sobie radę. Wcześniejszym nie poszło zbyt dobrze. Muszę odsłonić mój prezydencki portret dziś po południu. Wszystkie flamingi będą to oglądać. Nie mogę ich zawieść. Stwórzmy razem arcydzieło.
O, zatem arcydzieło już się robi. <laughs>
Tutaj jest. Portal Flaming namierzony.
Brawo, Shani! Złapmy go zatem i ocalmy Lilę!
Jaki przekaz ma nieść ten portret?
Chcę wyglądać na silną, ale i miłą. Odważną, ale mającą w sobie odrobinę pokory. Wtapiającą się w tłum, ale jednocześnie wyjątkową. Lecz jeśli portret nie pokaże tych wszystkich cech, wtedy... Wtedy... O nie! Fuksjo, czereśnio! To się znowu dzieje!
Raz, dwa. Już lepiej. Presja może czasem przytłaczać, ale poczułam się lepiej, gdy odetchnęłam owinięta w mój kocyk uspokajający. Och, Lila, tak się cieszę, że jesteś tu ze mną.
Mm, wiem, jak się pani czuje. Ostatnio doświadczyłam sporo stresu, bo w żaden sposób nie mogłam pozbyć się blokady twórczej.
Przepraszam. Czego?
Czego? E, <laughs> wybaczcie, nie wspominałam wam o tym? Ups! E, mogłabym pożyczyć go na chwileczkę?
Jest gorzej niż przypuszczałyśmy!
Ach, czujecie tę morską bryzę?
Ach, tego właśnie było nam teraz trzeba. Pełny relaks. Ahoj!
Statek tęczowy rejs jednorożca został zaprojektowany właśnie dla idealnego relaksu. Ma dosłownie wszystko. Niekończący się słodki bufet, pełną słońca i radości strefę wypoczynku oraz odlotową, antygrawitacyjną zjeżdżalnię.
Witajcie w wakacje!
Eee, dziewczyny, słyszałyście to?
Ten kojący odgłos morskich fal?
Anielską pieśń wiśniowego deserku, wzywającą nas zjeżdżalnię?
Nie, raczej coś jak szczekanie brzoskwinki.
Na pokładzie? Niemożliwe! Siedzi sobie teraz w transporterku razem z resztą bagażu Lili. Prawda, Lila?
No co? Zabrałam różne zestawy. <laughs> Dobry styl nie uznaje wakacji.
O, brzoskwinka! Hej, mały słodziaku! Usłyszałam twój śpiew. Łap, smakołyk!
Musimy ją znaleźć!
Ale jak?
Dobrze, że pytasz. Wydaje mi się, że koci samolot może nam pomóc. Dziewczyny, wzbijmy się w niebo! Pewien psiak czeka na ratunek! Mini-moc!
Startujemy! Operacja Ratujemy Brzoskwinkę, którą przypadkiem zgubiłyśmy, choć naprawdę tego nie chciałyśmy, rozpoczęta.
Oby lot poszedł gładko.
Nie martw się, Lila, nic nam nie grozi. Wiecie, co może pójść nie tak, gdy leci się nad pokładem statku? <laughs>
O! To ręcznik, nic nie widzę!
Trzymaj się, Brzoskwinko! Już lecimy! Shani, utrzymuj wysokość. Lila, chwyć linę.
Dobrze. Świetnie, Polly. Teraz już widzę górę lodów przed nami. Trzymaj się, Polly!
O!
O, przeszkody za nami! O, no tak, jeszcze zjeżdżalnia. Są tu dodatkowe pasy?
Trzymaj się, Brzoskwinko! Jesteśmy blisko! Oby była cała i zdrowa!
Przygotujcie się na awaryjne lądowanie!
Widzisz? Nie było tak źle. Następny przystanek Brzoskwinka. Będziemy musiały jej to jakoś wynagrodzić. Na szczęście zabrałam ze sobą kilka jej ulubionych przysmaków.
E, Polly, chyba nam się nie przydadzą.
Tutaj jesteś. Przepraszamy, że cię zgubiłyśmy. O, ty też ciężko pracowałaś. Co powiesz na małe wakacje? Chyba zasłużyłyśmy.
Wakacje czas za... O, chwila! Czy ktoś widział gdzieś mój tablet? E, e, e. A! Zawrócić samolot!
Nick, chyba zbaczasz z kursu.
Myślałem, że to łatwiejsze. Mogłem przeczytać instrukcję. Musimy odbić teraz, albo zgubimy się w trójkącie bermudzkim.
To jest tylko mit.
Nie mów tak o moim ulubionym trójkącie. A do czego służy ten guzik?
A, o.
Przygotujcie się na awaryjne lądowanie!
Dzięki mojemu refleksowi ominęliśmy trójkąt bermudzki i zaraz rozpocznie się prawdziwa przygoda. Naprzód! Hmm? Polly, pomożesz?
Maxi przemiana!
Dzięki. A teraz naprzód.
A, Nick?
No dobra, czas na kolejne nagranie do dziennika wyprawy. Dziennik wyprawy, część siedemdziesiąta. Po gładkim lądowaniu nieustraszona ekipa rozpoczęła poszukiwania magicznego źródła smaku. Choć wiele osób w to wątpi, my mamy niezbite dowody, że ono istnieje. Na podstawie badań moich ziomków z czatu teorii konspiracyjnych online. Dziękuję Kosmita podkreślnik pięćdziesiąt dwa i Wielka Stopa myślnik Superziom za wasz wkład w szukanie źródła. Nie zawiodę was, koledzy.
Nick strasznie ekscytuje się swoją pierwszą wyprawą. My też się tak kiedyś czułyśmy.
Pamiętam to. Prowadź, Nick! Jesteśmy krok za tobą.
Do źródła smaku! Tędy! Albo tędy!
Uuu, może te małe małpki znają drogę. Użyję kryształu, by je zapytać.
Nie kłopocz się, ja mam wszystko pod kontrolą.
O, już wiem! Użyję kryształu, by zmienić się w ptaka i spojrzeć z góry!
Spokojnie, Lila. Przemiana w ptaka nie będzie potrzebna.
E, hej, Nick, nasze kryształy przydają się podczas różnych wypraw.
Ale to nie jest zwyczajna wyprawa, Polly. Jest wyjątkowa. To wyprawa Nika! Może i nie mam kryształu, ale ja i moi online'owi ziomkowie pracowaliśmy nad tym, by ustalić, gdzie dokładnie znajduje się to źródło. Spójrzcie! Najpierw musimy namierzyć drzewo puste w środku. Potem odszukać słodko pachnący mech. Następnie znaleźć najmądrzej wyglądającą żabę. Z tych linii powstanie trójkąt i tam zmierzamy.
A, Nick, jesteś pewien, że to dobra droga?
Pewnie! A może chodziło o drugą żabę? Była w niej taka dyskretna mądrość.
Możemy użyć portalu, by dostać się do laboratorium i przegrupować.
Polly, mówiłem ci, moja wyprawa nie wymaga użycia kryształu. Potrzebna nam mapa, naukowe przygotowanie i zapał. A, i nawodnienie. Chodźmy tędy! Mam dobre przeczucia co do tej trasy.
Nie możemy przedkładać dobrych przeczuć nad nasze magiczne kryształy. Przepraszam, Nick. Przeżyłyśmy o kilka wypraw więcej niż ty. Chyba będzie lepiej, jeśli to my poprowadzimy.
Ale to przecież miała być moja wyprawa.
Wiem, ale... Myślę, że nie jesteś jeszcze gotów. Zmniejszmy się i przegrupujmy w laboratorium. O, ej, Nick, czekaj! Ja... <laughs> Dalej, dziewczyny. Mini moc!
A co z Nikiem?
Znajdźmy portal i wróćmy do laboratorium. Zabierzemy nasz sprzęt, znajdziemy źródło, a potem spotkamy się z Nickiem. Będzie wtedy tak szczęśliwy, że o wszystkim zapomni. Gdy my dowodzimy, wszystko idzie gładko.
Wypuśćcie nas, słodkie małe małpki!
O, o nie! Wypadł mi medalion!
Musimy w końcu wymyślić dla niego jakąś lepszą ochronę.
Nick! Hej! Pomocy! Potrzebujemy cię! Portal Flaming ucieka tamtędy! Musimy go dogonić, by ocalić Lilę! Szybko!
Spróbujmy podejść cichutko, żeby nam nie odleciał. Wolno i ostrożnie.
Mhm. Mamy cię!
Mm, może spróbujmy raczej szybko i beztrosko?
Musimy szybko coś wymyślić! Kto wie, co te ptaszyska chcą zrobić z naszą Lilą?
Czuję, że uchwyciłam twoją... E, naturę?
Może spróbuj jeszcze raz.
Ale wciąż mam blokadę. Nie mogę się jej pozbyć.
Chyba nie mamy wyboru. Odsłonięcie mojego portretu już za kilka godzin. Muszę zrobić wrażenie na moich flamingach.
Hmm. Język em, portalu Flaminga? Proszę, przestań uciekać! Musimy pomóc Lili! Chyba kiepsko znam jego język.
Może powinnam postawić się na miejscu mojej modelki. <gasps> Przemiana we flaminga! A, więc tak się czujecie. Czemu nie mogę uchwycić tego flaminga?
Czemu nie możemy schwytać tego flaminga?
Zbyt barwny, zbyt krzykliwy, za mało barwny i krzykliwy. Och, toż to katastrofa! Pogódźmy się z tym, nie ma nadziei. Nie powstanie portret, który będę mogła odsłonić przed moimi flamingami. Stracę zwolenników, a potem wypadną mi wszystkie piękne różowe pióra z tych nerwów. A, fuksja, czereśnia! A.
Pani prezydent, skąd pani ma ten uspokajający kocyk?
O, mam go, odkąd byłam pisklęciem. Kiedy zaczyna mnie przytłaczać ciężar obowiązków, zawijam się w niego i wtedy czuję, że mogę wszystko. To dziecinne, prawda?
Wcale nie. Teraz wiem, co namalować.
Hmm, czy to zadziała?
Tylko tak się dowiemy.
Mini moc! Zaczynajmy!
Mm.
Chodź, chodź. Jesteśmy przyjacielskim flamingiem.
To działa! Jeszcze tylko troszkę. Tak! Lila, nadchodzimy!
Jak się teraz czujesz?
Gotowa.
Zatrzymaj się!
Oddaj nam Lilę!
Polly, Shani, jesteście!
Lila, przyszłyśmy cię ratować!
Chcę wam przedstawić mój oficjalny portret prezydencki, namalowany przez największą artystkę we wszechświecie, Lilę. <laughs> Dziękuję, że uchwyciłaś moją prawdziwą naturę.
Lila, to twój obraz? Jest fantastyczny!
Eee, kim jest tamten flaming w kocyku?
Kimś, kto pomógł mi się pozbyć twórczej blokady. Potrzebowałam inspiracji z prawdziwego zdarzenia.
Chyba będę miała mdłości! Ja na pewno będę miała!
A ja już je mam! Musimy odzyskać medalion, albo na zawsze zostaniemy małe!
Ląd, słodki ląd! Język małych małpek. Hejka! Zaniesiecie nas tam, gdzie nas znalazłyście?
Co powiedziały?
Chyba tłumaczy się to jako gugu gaga?
O nie, to małpie dzieci. Jeszcze nie mówią. Chyba Nick miał rację.
Ciekawe, jak on radzi sobie bez nas.
Myślę, że dużo lepiej niż my.
Wow! Tylko nie to!
Dziennik numer dziewięćdziesiąt cztery. Nadal poszukuję magicznego źródła smaku. Samotnie. Towarzyszki wyprawy zwątpiły w to, że mój plan doprowadzi nas do celu. E, widziałem już to drzewo. Czyżbym był tutaj wcześniej? Może Polly miała rację? Może sobie nie poradzę? I nigdy nie znajdę... O! To źródło smaku! Udało się! Ani przez chwilę w siebie nie wątpiłem. Teraz trzeba tylko otworzyć, korzystając z super tajnej sekwencji puk-puk. Otwórz się. O! Wow! O! Wow! Część dziewięćdziesiąta piąta. Legenda była prawdą. Z tego źródła wypływa najlepszy sok pod słońcem. Udało się! Cóż, dotarcie do celu nie cieszy tak bardzo, gdy nie ma się z kim podzielić tą radością. Mam nadzieję, że u dziewczyn wszystko w porządku.
Maluchy chyba mają chrapkę na tamte banany.
Są za wysoko. Małpki tam nie dosięgną. A! A! Postaw mnie! Wow! Wow! Nie! Shani! Lila! Pomocy!
Dziewczyny! Znalazłem źródło smaku! E, halo? Dziewczyny? Medalion Polly! Jest malutki! To znaczy... O nie!
O nie, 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 nie chcemy tam na górę! A gdybym przemieniła się w małą małpkę? Przemiana w małpkę!
O, Polly, trzymaj się!
<laughs> Chyba potrzebuję pomocy. To dobry czas na wzywanie ratunku!
Hej, niezbyt ładnie bawicie się z moimi koleżankami. Wasza mama na pewno się ze mną zgodzi.
Wygląda na to, że gdy mama uczyła je, jak zrywać banany, małe małpki oddaliły się i próbowały poradzić sobie same.
Hmm, to trochę jak my i Nick. Przepraszam, że nie pozwoliłyśmy ci wybrać drogi. Tak przywiązałyśmy się do swojego sposobu prowadzenia wypraw, że nie dałyśmy ci pola do popisu.
Dzięki, Polly. Przeprosiny przyjęte.
Maxi przemiana! Dzięki za ratunek. Szkoda, że nie znalazłeś źródła smaku.
A kto mówi, że nie znalazłem?
Znalazłeś je? Gdzie było?
Gdy raz napijesz się soku z tego źródła, musisz zachować jego położenie w sekrecie. Ale to nie znaczy, że nie dam wam spróbować.
Wow, jest naprawdę pyszny.
Legendarny.
Dzięki, że się z nami podzieliłeś sokiem i tą wyprawą.
<laughs> Wiecie, co by pasowało do soku? Takosy bermudzkie. I mam już pomysł, gdzie można je znaleźć.
<laughs> W takim razie prowadź!